Cześć, witam was w pierwszym odcinku z modyfikacji Straż Miejska do Gothica dwa. W tym odcinku z- mam zamiar zacząć grać, no przejść tą modyfikację. Wydaje się dla mnie bardzo ciekawa. Grałem już, już w nią sobie, ale nie przeszedłem do końca. Więc mam nadzieję, że z wami znaczy, uda się przejść. Jeżeli link, znaczy link do pobrania tej modyfikacji dam w opisie, czy będzie w opisie. Jeżeli macie jakiekolwiek problemy z instalacją, piszcie śmiało w komentarzach. Postaram się odpowiedzieć na wszystkie. Nowa gra. Imię Wester. Pochodzenie Khorinis. Świetnie, już to zapisuję. Wester. Miejsce Khorinis. Dobrze, jesteś zbiegłym zbiegiem z kolonii karnej, tak? Zgadza się. To jest ciężka sprawa. Na mój rozkaz paladyni wyłapują wszystkich zbiegów i z powrotem zabierają ich na wydobycie. Powinieneś też tak skończyć. Ale pojawiły się okoliczności łagodzące. Po pierwsze, zabranie ci tam jest niebezpiecznie i naraziłbym tylko moje oddziały. Po drugie, wydobycie przestaje się już opłacać. I po trzecie, strażnicy przełęczy ręcą, ręczą za ciebie. Pomogłeś paladynom mimo to, że mogłeś uciec. Miałeś po prostu cholerne szczęście, że zaistniała taka sytuacja. No dobrze, mam pewien pomysł, co z tą zrobić. Byłeś strażnikiem w starym obozie. Zgadza się. Nie oczekiwałem potwierdzenia. Daję ci szansę odkupienia win. Proponuję ci służbę w Straży Miejskiej. To brzmi zachęcająco. Zwłaszcza, że do wyboru masz to albo szubienicę. Wchodzę w to. Witaj w straży, chłopie. Chłop, chłopce, chłop. Teraz nie ma już odwrotu. Oto twój pancerz, noś go dumnie. Jeśli chodzi o broń, udaj się do Peka. Później wróć do mnie. Ćwiczyć będziesz pod okiem Wulfgara. I jeszcze jedno, nie chcę żałować tej decyzji. Jeden wybryk i koniec. Dobra. Co my tu mamy? Pas straży i lekki, lekki pancerz. Dobra, idziemy do Peka. Czekajcie, jeszcze coś. Dobra. Zapis pierwszy dajmy.
Peku, daj broń. Potrzebuję broni. Ach tak. Wyposażenie rekrutała. Zmęczony? Tak, troszkę. Tylko troszkę. No, mieliśmy imprezkę. Dobra, ekwipunek. Co my tu mamy na liście? Pancerz jest. Pas jest. No to broń. Jedno czy dwuręczna? Myślę, że jedno dwuręczna czy jedno? Dobra, jednoręczna dajmy. Jednoręczna, proszę. Dwuręczną sobie tam grałem. I tam. Z doświadczenia wiem, że się opłaca jednoręczną. Bardziej. Mam już ekwipunek. No to, no to świetnie. Teraz jesteś strażnikiem miejskim. To oznacza, że jesteś też na służbie u paladynów. Pamiętaj o tym. Znalazłem twoje akta. Mogłeś powiedzieć, że służyłeś w straży. Czy to ważne? Nie, masz rację. Proszę, weź te akta. Mam tu przypisane do kroniki Straży Miejskiej. Mamy to przypisane. Co mam teraz robić? Znasz Khorinis, prawda? Oczywiście. Udasz się do Pablo. Znajdziesz go gdzieś w mieście, jeśli się nie mylę, to obok kuźni. Odbierz od niego raport i proszę, proś, by zapoznał cię z obecną sytuacją w mieście. Nie mów nikomu, skąd przybyłeś. Ludzie niezbyt dobrze to odbierają. Teraz mamy, teraz mamy też biuro śledcze. Toczą się tam najcięższe, zagadkowe sprawy. Znajduje się ono za targowiskiem. Prowadzi je Isgarod i do pomocy ma dwóch nowicjuszy. Zawsze możesz się tam udać do niego i rozwiązać kilka spraw. Udzieli ci tam wszystkich szczegółów. Dobra. Myślę, że troszeczkę muzykę mogę sobie dźwięk. Dobra. Idziemy. No, odrobiny, odrobiny, odrobina muzyki nie, nie zaszkodzi.
Niech żyje król!
Tak, tak, tak. Mógłbym też zmienić rozdziel, rozdzielczość,
Ale Beliar nie znosił widoku światła i niszczył wszystko, co Innos stworzył.
ale nie chce mi się.
Pablo.
Ujrzał tedy Adanos, że w ten sposób nic nie może istnieć na świecie. Ani jasność, ani mrok.
Dobra, ucisz się tam. Przyszedłem po raport.
Stanął więc między swymi braćmi i próbował pojednać ich ze sobą.
Raport. Andrzej cię przyszła? Przysłał. Zgadza się. I masz mi opowiedzieć o sytuacji w mieście.
Jednakże bez skutku.
Rekrut? No tak. Dobra, teraz sobie sami czytajcie.
Ale tam, gdzie stanął Adanos, ani Innos, ani Beliar nie mieli żadnej władzy. W miejscu tym ład i chaos współistniały w harmonii. Tak oto powstało morze. A z morza wyłonił się ląd, a na lądzie powstało wszystko, co żywe. Rośliny i zwierzęta, wilki i owce, a na samym końcu powstali ludzie. Adanos cieszył się ze wszystkiego, co wówczas powstało, a swą miłością darzył jednakowo wszystkie rzeczy. Ale gniew Beliara był tak wielki, że przemierzył on całą ziemię, by znaleźć bestię. A gdy do niej przemówił, stała się ona jego sługą. Beliar tchnął w nią część swej boskiej mocy, by mogła zniszczyć całą ziemię. Ale Innos podpatrzył czyn Beliara i przemierzył ziemię, by znaleźć człowieka. A gdy do niego przemówił, ten stał się jego sługą.
Dobra.
Innos tchnął w niego część.
Teraz pogadałem z nim dlatego, żeby się zamknął Watras. Teraz nie czytałem dlatego, bo ten się darł Watras. Watras się darł, dlatego. Dobra. Sejwik drugi. Idziemy, Wester. Rozmawiałem z Pablo. Zapoznał cię z sytuacją. Bardzo wyczerpująco. Haha, on lubi dużo mówić. W każdym razie mam dla ciebie zadanie. Co to za zadanie?
Trzeba odeskortować maga ognia, który lubi narzekać na skrzyżowanie pod tawernią martwią harpią. Wiesz, gdzie to jest. Wiem. Znajdziesz ją na mapie, gdyby ci się zapomniało. Mam nadzieję, że nie napotkasz trudności. To będzie twój test zaufania, więc się postaraj. Maga znajdziesz na placu targowym. Tak jest. W drogę. Jeszcze mam trzydzieści pięć punktów nauki.
Hej!
Sobie porozmawiamy. Chcę być silniejszy.
Chcę być silniejszy.
Ja to miałem osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto powinienem już mieć. Zacznijmy trening. Jednoręczna. Myślę, że już fulla pójdziemy.
Wróć, kiedy na...
Nabierzesz więcej doświadczenia, bla bla bla. Jak nasze statystyki? Aha, dziewięćdziesiąt pięć, nie sześć, nie sto. No dobra. Nie jest tragicznie. Idziemy. Mam tu. Dzisiaj doszedł mi nowy mikrofon, który jest... Bardzo mi się podoba. Ale ciężki jest, ale nieważne.
Pracuję niemal przez cały dzień.
To, i to biuro śledcze to jest to, ale to będą w innych odcinkach.
Gdybym sama tego nie widziała.
Daron, o Boże.
Ktoś musi pracować.
Ty jesteś tym magiem, który ma zostać odeskortowany?
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Tak. Ale mam nadzieję, że to nie jesteś tym, który, który ma na to wykonać.
Lepiej by było, gdyby...
A jednak to ja.
Przecież okropnie.
Ty chamie, wiesz kim ja jestem? Czerwona szata, wredna natura, strzelam na maga ognia.
Doprawdy? To interesujące.
Ale chyba mówiłem to już wcześniej.
Słyszałam co innego.
To tak to teraz jest. Plebs straży. Uch.
On po prostu za dużo gada.
Przecież prosiłem o paladyna. Myślisz, że paladyny nie mają co robić?
Przyszło nam żyć w niedobro.
O.
Odłóż broń!
Ups. Za tym ja wiem, kim jesteś.
Mądra decyzja.
A kim on jest? Porzuconą sierotę na śmietniku znalezioną właśnie przez tę zapyloną straż miejską. Uhuhu. I przygarniętą przez magów. Jesteś synem lorda dowódcy. Byłem nim w drogę. A się zamknął. U, a nie pamiętałem już o tym. Idziemy przed siebie. Idzie, idzie. Myślę, że mm, odprowadzę go, wrócimy do André i na tym skończymy pierwszy odcinek. Chodź tu. Idziesz, idziesz. Chodźmy więc.
Idziesz, idziesz. A wyciągnę sobie broń, bo tutaj też będą potwory.
Znowu jedna z tych głupich bestii!
Chodź, panie Daron. Chodź, sieroto. Że... Zepnij się. To chyba wilk będzie, tak. Plebs w straży. Plebs. Kretoszczur. Okej, tego nie. Nie warto tego zbierać. Jakiś syf. Erol. Uuu, ork. Idziesz, idziesz, śmieciu. Ło, ty śmieciu. Ło, ja pierdziu. Jesteśmy na miejscu. Jeśli możesz, wybacz moje zachowanie. Twój ojciec zrobił dla mnie wiele dobrego, a ja nigdy bym mu się nie odwdzięczyłem, bo jesteś śmieciem. Nie powinieneś przepraszać. Wiem. No to po co przepraszałeś? Dziękuję za pomoc. Odpocznę chwilkę w tawernie. Sam mógłbym sobie nie poradzić z tym orkiem. Uuu, dżin. Jak tam toporek jego? Uuu, lepszy od naszej broni. Ale nie. Ale nie. Myślę, że... Dobra. Dobra, zapiszę na tej czwórce. Dobra. Widzimy się pod André, bo nie chcę, żebyście widzieli, jak ja tam przełażę i nic się nie dzieje. Dobra, jestem przed koszarami. Idziemy. Idziemy, idziemy.
Andrzej. Daron dostał... Dotarł bezpiecznie do tawerny. To dobrze. Marudził? Tylko trochę. To dziwne. Zwykle nie można z nim wytrzymać. Jakoś mi się udało. Wiesz, znalazłem twoje pozostałe akta. Tak? Już wiem, że zabiłeś Zemsy. Pozbyłeś się mordercy lorda dowódcy, twojego ojca. To było głupie, żeby zrobić to w biały dzień. To był spisek. Cała straż chciała się pozbyć mojego ojca, by... bo trzymał ich krótko. Nie pozwalał im szwendać się w karczmach i w burdelach. Wiem, to był wspaniały człowiek. A ty zmarnowałeś sobie karierę i ostatnie osiem lat przeżyłeś w kolonii karnej. Zapomnijmy o tym. Dostarczyłem informację, że orkowie pojawili się w tej części wyspy. Też coś o tym wiem. Spotkałem jednego. A niech to. Porozmawiaj z Lucianem Bosperem. On zapuszcza się do lasu, może będzie wiedział coś więcej. Dobra. No to co? Kończymy ten odcinek. Widzimy się w następnym. No i co? No to cześć.